A dzień dobry, ja jestem Kairos, a to jest szósty epizod.
Mówisz do mnie?
Ostrzegam cię, tacy jak ty mogą napytać sobie biedy. W końcu większość z tutejszych ludzi to straszne zbiry. Wydaje się im, że mogą tu robić, co im się żywnie podoba, no ale my im na to nie pozwalamy. Gomezowi zależy na spokoju w obozie, a do nas, strażników, należy dbanie o porządek. Oczywiście jest to bardzo wyczerpujące i kosztowne zajęcie. Dlatego właśnie chcę cię prosić o drobne wsparcie finansowe, na znak przyjaźni. Ty pomożesz nam, a my pomożemy tobie. Jeśli będziesz miał kłopoty, możesz na nas liczyć.
Witam ponownie, Bloodwyn został właśnie twarzą odcinka szóstego. Hej, hej. Komentarz dla zasięgów. I takie podejście się naprawdę szanuje. Bardzo dziękuję każdemu, kto zostawi ocenę i skomentuje ten film, a my sobie przechodzimy dalej do epizodu. Czy Bloodwyn nam grozi?
Grozisz mi?
Wręcz przeciwnie, oferuję ci pomoc.
Czemu by nie? Ile mam ci zapłacić?
Niewiele. Dziesięć bryłek rudy to wszystko.
O, prawie jak za darmo.
Proszę, oto ruda. Przyjaciół nigdy nie za wielu.
Widzę, że mądry z ciebie gość. Od... Ale to nie znaczy, że...
Do zobaczenia.
W obozie nie musisz...
Tak, tak, panie Bloodwyn. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Świetnie, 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 świetnie. Bardzo fajnie, bardzo miło. Idziemy sobie do złego z nim porozmawiać jeszcze, bo tutaj wiem, że jest jednym z tych cieni, którzy mogą nas poprzeć w naszej drodze do zrealizowania testu zaufania.
Potrzebuję twojej aprobaty, żeby móc zostać przyjętym do cieni.
Twoja twarz wygląda znajomo. Czy to nie ty czasem pytałeś mnie o to samo jeszcze kilka miesięcy temu?
Możliwe.
Teraz pamiętam. Jesteś tym gościem, który spaprał test zaufania. Czyli Diego pokusił się o drugą szansę dla ciebie.
Zgadza się.
Co ja ci to wtedy zlecałem? A tak, właśnie. Miałeś zakosić jednemu z nowicjuszy to specjalne bagienne ziele. Tym razem już tak łatwo nie będzie. Musisz się naprawdę wykazać.
Wszystko mi jedno, dopóki nie będę się musiał wyprawić do obozu na bagnie.
Da się zrobić. Od kilku dni czekam na posłańca z nowego obozu. Udaj się w moim imieniu do obozu szkodników i przekaż im moje serdeczne pozdrowienia.
Generalnie chodzi o to, że ja tę paczkę już posiadam w ekwipunku i mógłbym już naprawdę w dosłownie sekundę zrealizować tę misję. Ale w sumie dla pewnego rodzaju entertainmentu, jak i przy okazji, by pokazać wam w ogóle, jak się ta historia mogłaby potoczyć, to chyba postaram się zrealizować tak misję, jak gra chce.
Gdzie leży ten obóz szkodników?
Wyjdź północną bramą i kieruj się w stronę nowego obozu.
Dobra, wiemy właściwie, gdzie to jest, także spoko.
O jaką paczkę się rozchodzi?
Nie powinno to zaprzątać twoich myśli. I tyle.
Dobra, <laughs> także my tam paczkę mamy, ale wiecie jak to działa, jak to się ma, zapiszemy sobie na zapasiku i możemy dalej się bawić. Literalnie muszę przyznać, że odkąd prowadzę serię z Minecrafta, to przy okazji ja serdecznie zapraszam do ogarnięcia sobie, bo jest dosyć sporawa, jeżeli chodzi o ilość epizodów, to właśnie szukałem sobie, powiedzmy, muzyki, którą można sobie dać zawsze w tle. I naprawdę, stary obóz, soundtrack ze starego obozu jest chyba dosłownie jednym z najlepszych utworów, jaki mamy w Gothicu pierwszym. No kurde, nie wiem, czy jest jeden z bardziej klimatycznych. <laughs> Pewnie na Hama by był. Tak, ale musiałbym taki dokładniejszy research zrobić, bo niby zawsze tych wszystkich utworów muzycznych, ścieżek e, słuchałem, słyszało się w tle podczas gry, ale ja osobiście nigdy nie zwracałem większej uwagi na to. Nie wiem, jak wy, moi mili, mieliście przy okazji. Możecie się pochwalić, jak tam wy, prawdę mówiąc, również oceniacie e, ścieżkę dźwiękową w Gothicu. Wiadomo, że w trójeczce mamy jedną z lepszych ścieżek dźwiękowych, najbardziej rozpoznawalnych, ale nie zapominajmy o na przykład jedynce, bo wiadomo, to jest silnik dwójki, ta modyfikacja, cienie przeszłości, jednak wciąż stylizowane wszystko na Gothica pierwszego, także macie swój ulubiony soundtrack jakiś, <laughs> możecie się śmiało z jedynki podzielić w komentarzach, możemy sobie małą dyskusję zrobić. Dobra, <laughs> jesteśmy w obozie, a ścięcia nie robiłem, bo za dużo sobie, no, dużo sobie troszeczkę pogadałem. Eee, aha, aha, tu mi pokażę sztuczki. Tutaj musimy sobie po prostu kogoś pozdrowić. Ciper, może ciebie?
Jeśli myślisz, że...
Nie, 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 nie. Chleb weźmiemy, będzie zawsze czym się uleczyć. Simon niezbyt, może Kawalor nam troszeczkę pomoże na tej płaszczyźnie. Eee, też nie jest szkodnik.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
O kurczaki, taka mała ilość informacji tutaj została mi przekazana. I się tutaj nic nie dzieje, nic się nie rozchodzi. W tej jaskini również jest pusto, to ciekawe. <laughs> To wygląda, jakby w sumie twórcy moda kompletnie nie wiedzieli, jak to można by było zagospodarować, to postawili taką ścianę, co i tak się w sumie da przejść. Mm, szkodnik, szkodnik, może ten strażnik coś powie.
Tutaj kończy się twoja podróż.
Dlaczego?
Co za głupie pytanie. Chyba każdy, kto znalazł się za barierą, powinien wiedzieć, że mamy utarczki ze strażnikami.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
I dopóki się to nie zmieni, nie przepuszczę nikogo.
A co jeśli chciałbym dołączyć do nowego obozu?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To zostań tutaj z nami do czasu, aż droga znowu będzie wolna. Tylko miej baczenie na szkodników.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Czy to prawda, że w waszym obozie znajduje się wielka hałda rudy?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Najprawdziwsza. Wymieniamy się między sobą tym kruszcem, ale nie pertraktujemy z królem.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie to, co magnaci.
Tylko?
Magowie wody opracowują plan, dzięki któremu zamierzają wysadzić w powietrze cały ten piekielny kopiec i zniszczyć barierę. Wreszcie będziemy mieli szansę się stąd wydostać.
No, brzmi nieźle.
Ogłuchłeś?
Dobra, dobra, już uciekam. <laughs> Dobra, poszukajmy sobie tutaj teraz jakiegoś fajansiarza. Okej, słuchajcie moi mili, I Q ponad dwa miliony. Dopiero kiedy wrzuciłem paczkę złego z ekwipunku, mam możliwość porozmawiania e, z Ciferem. Oczywiście, jeżeli chodzi o to zadanie.
Przesyłam pozdrowienia od złego. Cały czas czeka na swoją paczkę.
A ja od kilku dni czekam na powrót posłańca, który miał ją dostarczyć. Pracujesz dla złego, prawda? Znajdź tego posłańca i zabierz mu tę paczkę. I przy okazji przekaż Łajzie, że będziemy tu na niego czekać.
Jaką trasę obrał?
Strażnicy przy południowej bramie zostali przez nas przekupieni, dlatego właśnie tam się udał. Ale skoro nigdy się u złego nie pokazał, to pewnie nawet tam nie dotarł. Może znajdziesz go po śladach.
Może ten posłaniec postanowił się ulotnić z towarem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dokąd? Po takiej akcji nie mógłby się pokazywać ani w starym, ani w nowym obozie. Bagna też nie wydają się być dla niego idealnym miejscem, odkąd poderżnął gardło jednemu z sekciarzy.
No to ruszam.
Chwila! Weź ze sobą Simona. Wprawdzie ma jeszcze mleko pod nosem, ale potrafi być nieocenioną pomocą.
Mam już dość tej paplaniny.
Pokażę ci drogę.
Okej, zobaczmy, czy teraz takiego wezmę do ekwipunku, a w sumie sobie zrobimy tutaj, tu też moje dzieci zapis dodatkowy, e, że sobie z Simonem pogadamy. Najwyżej go spróbujemy potem zabić w tej jaskini i będzie doświadczenie.
Cifer mnie przysłał.
Słyszałem już. Chodź, pokażę ci drogę.
Może?
<laughs> O Boże, ja sobie robię pod górkę. Specjalnie tylko po to, by sztucznie przedłużać odcinek, a przy okazji by też było więcej odcinków. Ej, ale wszyscy na tym korzystamy poniekąd, bo ja mam co robić. Miło spędzać wieczór chociażby, bo jest po dwudziestej pierwszej, jak teraz sobie nagrywam odcinek. No i wy macie więcej odcinków, to teoretycznie jest dobrze, bo przykładowo macie ulubiony serial, to i więcej epizodów, to chyba lepiej, co nie? Popsułeś się, kolego, prawda? Pozwól, że tutaj ci trochę pomogę. O, dobra, to lecimy.
Powinniśmy pójść za tymi śladami. Innego tropu nie widzę. Ale najpierw wezmę sobie jeszcze porządnego łyka.
Jasne, goście, nie krępuj się. Chodźmy zobaczyć, co tam się dzieje. Znaczy, my już wiemy, co się dzieje i wiemy to od prawie dwóch odcinków, ale tutaj dajemy taką fikcję, zakładamy, że nie mamy pojęcia. Dobra, może jakiś Simon sobie zginie przy okazji. Łoj, tu jest ogar.
Te bestie
Simon, dasz radę? Ło kurde, ale znasz dobrzy gracze są. Zabijmy ogara. O nie, Simon nie żyje. <laughs> Ale ja żyję. <laughs> Ej, czy... Ło, ło, co za dźwięki w tle jakieś dziwne są. Gothic, Gothic, uspokój się, Gothic, strzały, są rzeczy, ekwipunku. Oje.
Nic tu nie ma.
A, I, U.
Jeju, jakby się audio popsuło. A, deszcz się cały popsuł. Jeszcze premia za, za odwagę wleciała. Ej właśnie, bo coś wiem, że generalnie w tej gierce jest kilka zakończeń. Ciekawe, czy ta premia za odwagę też ma tutaj jakiś na to wpływ. Paczka wilka. Simon zginął w walce z ogarem w tej kolonii. Na pewno znajdzie się ktoś, kto pomoże mi uporać się z tą bestią. Posłaniec został zabity przez ogara. Paczka na szczęście jest w stanie naruszonym. Mogę ją odnieść złemu. Czy da się zrobić tak, by jednak on, moi mili, przeżył? Znaczy i tak już pal licha to wszystko, ale spróbujmy tutaj wleść również i trochę tego ogara po prostu pobić, połamać. E, jestem na tyle silny, że też mu jakieś obrażenia zadaję. Czy też, powiedzmy, nie jest to na pewien sposób oskryptowane, że ten ogar raz go uderza, jest po nim, co nie? Zobaczmy, jestem naprawdę super ciekaw. Aha, w ten sposób. Mhm. Nie, dobra, ty jesteś całkiem wytrzymały, to ogar mnie ma na jednego strzała. Ej, Simon może przeżyć. <laughs> Spróbujmy jednak opcję, że on jest w stanie przeżyć.
Co to było za bydle? Spadam stąd, zanim pojawi się ich więcej. Przekaż złemu tę paczkę, którą zastaniesz przy zwłokach. Opowiem Ciferowi o całej sprawie. Odłóż broń.
Generalnie to jestem konsekwentną osobą i przy pierwszym podejściu nasz Simon umarł, więc już gramy tak, by nie żył całkowicie. Tymczasem ja idę do nase... naszego, tak, naszego myśliwego. Chodzi tutaj rzecz jasna o Christiana. Dobra, kolego, skończ jeść serek i proszę bardzo, oto rośliny.
Oto rośliny.
Znakomicie. No to mamy wszystko. Pułapka też jest gotowa. Weź tę butelkę i rozlewaj stopniowo jej zawartość po drodze. Idź dokładnie tą ścieżką, którą podążaliśmy. Ja tymczasem rozłożę mięso w jaskini.
Przedmiot otrzymany. E, Okej. Jestem w sumie ciekaw, jakby to dokładnie miało działać. Czy żebym musiał chyba to najpierw użyć i iść ścieżką, ale sobie zapiszę grę wpierw i ci jeszcze dam tylko trochę skór, bo to mam.
Mam Wil, dobra robota.
Okej, dwieście dziesięć bryłek więcej, całkiem nieźle. dwieście siedemdziesiąt, to jak na kopacza jestem całkiem bogaty. Przynęta Christiana. Jak to działa? E, nie, serio, jak to działa? <laughs> Co ja muszę z tym zrobić? Ja musiał cały czas klikać, albo po prostu... Nie, a! Dobra, nie. Wszystko jest oskryptowane, to się nie ma co martwić. W porządku zatem. E, tylko iść cały czas ścieżką i bohater sam mnie poprowadzi. W porządku zatem. <laughs> Dobrze, całe szczęście jest oskryptowane, nie muszę się stresować. Bardzo fajny patent, muszę przyznać, te ślady krwi, plamy krwi. W sumie można by było jeszcze dać opcję w sumie e, z tymi śladami, jak sobie y, chrząszcz umiera. Takie zielonkawe, może by bardziej w sumie pasowało. Okej, chyba ostatnie to będzie, bo już może być niebezpiecznie dalej.
Tyle wystarczy. Lepiej szybko się stąd wynosić, zanim cieniostwór mnie zauważy.
A no, lecimy do tego koleżki. Sprzedam wam pewnego rodzaju fun facta. Misja wciąż jest oskryptowana, nie mogę się ruszyć. No i właśnie kolega wbiegł do środka.
Idealnie. Teraz ja się o niego zatroszczę. Daj znać Skatiemu, żeby mnie tutaj odwiedził. I niech przytaszczy ze sobą cały kopiec rudy za pomoc. A, i powiedz mu jeszcze, żeby wziął ze sobą paru strażników. To tak na wszelki wypadek, gdyby cieniostwór wymknął się spod kontroli.
W porządku.
Co teraz zamierzasz?
Na północy powinien się kręcić jakiś troll. Może to właśnie nim zajmę się w następnej kolejności.
Mogę ci jakoś pomóc?
Eh, daj spokój. Powalenie trolla to inna bajka niż złapanie cieniostwora. Poza tym, na wszelki wypadek wciąż trzymam przy sobie pewne zaklęcie, które zdobyłem jeszcze przed trafieniem do kolonii. Bez obaw, poradzę sobie.
Ojej, teraz sobie zdałem sprawę. Właśnie sobie, Christianku, mój ukochany, nie poradzisz, bo ty jesteś tymi zwłokami, które potem spotykamy przy szukaniu kamieni ogniskujących jako bezimienny. <laughs> To już wiemy, co się z tobą stało, już znamy twoje dalsze losy. O jak miło, o jak słodko, jak uroczo. Wracajmy do obozu. Mam wrażenie, że w sumie już... Nie, jeszcze nie wrócimy do obozu. E, mam wrażenie, że w sumie wszyscy, e, wszystkie cienie, które tutaj mają jakiekolwiek znaczenie fabularne, zostały przeze mnie ogarnięte i teraz sobie przypomniałem jedną ważną rzecz. Ktoś mi kiedyś pisał w ogóle w komentarzu, bardzo przepraszam, zapomniałem użytkownika, rzekomo na tej wieży może się znajdować amulet. Znaczy ja byłem ją sprawdzić, ale nie próbowałem się wdrapać na sam jej szczyt, a za chwilę wam właśnie zaprezentuję w jaki sposób. E, więc sprawdźmy to, czy rzeczywiście tutaj będzie jakiś fant. E, w ten sposób, co nie? <laughs> Jak najbardziej. Do góry. Może coś będzie leżeć, a może niczego nie będzie. <laughs> To się okaże. O ile się uda doskoczyć w ogóle tam. Czy, czy jest możliwość? Hmm. O! Udało się! O rany! O rany! Naprawdę! <laughs> Zrobiłem to! Lepiej zapisać grę.
Po tak długich próbach, jest w sumie środek nocy w Gothicu, zobaczmy, jest godzina... Co? dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa dopiero? Wow, myślałem, że <laughs> już naprawdę wiele gothicowych godzin minęło, ale w końcu udało mi się tutaj wskoczyć. W porządku, jestem w samym szczycie. Jest, rzeczywiście, amulet mocy. Nie okłamaliście mnie, udało się go zdobyć. Bonus do siły plus dziesięć. Uuu, jak wspaniale, jak cudownie, dwadzieścia pięć siły. <laughs> Tak jest, o to chodziło, cudownie. Dobra, teraz tylko zejść, zejść spokojnie, nie zabijając się. Hej, Kawalorn, co tutaj robisz? Obok swojej chaty.
Możesz...
To zależy tylko.
Bo generalnie chciałem, żebyś nauczył mnie strzelać z łuku.
Możesz mnie nauczyć, jak sprawniej posługiwać się łukiem?
Jako początkujący powinieneś zawsze pamiętać.
W porządku, kolejny poziom to jest dwadzieścia, moi państwo, a, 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 punktów nauki. Wracajmy do obozu w takim razie. Siema zły, widzę, że jesteś u siebie, także siema, siema, mam paczkę.
Mam paczkę.
Świetnie. Jeśli o mnie chodzi, Diego usłyszy, że równy z ciebie gość.
Nie interesuje cię, co musiałem za nią zrobić?
Nie, paczka znajduje się w moich rękach, a reszta mnie nie obchodzi.
dwieście punktów doświadczenia, całkiem sporo. Ej, przy okazji żądło krwiopijcy zadaje więcej obrażeń od zębu, ząbu kopacza. Z, z, zębie kopacza. Nie, nie, nie wiem, jak to odmienić dobrze. Ej, git! O, mogę wszystko usmażyć naraz. Ej, to mi się podoba. Dobrze, tak patelkę z oddali zauważyłem. Mhm, to się przyda tego smażonego mięsa, by sobie poodnawiać tego i owego. Chodźmy się przespać i za chwilę rozg-, no, za chwilę ogarniemy resztę kwestii, tak. Siemasz, Skati, zadanie wykonane.
Złapaliśmy białego cieniostwora.
Białego cieniostwora? To, to mi przyniesie fortunę. Gdzie on jest?
Powinieneś się zobaczyć z myśliwym Christianem w pobliżu obozowiska szkodników. Weź też ze sobą hałdę rudy i paru strażników dla bezpieczeństwa.
Tak zrobię. Proszę, przyjmij to jako nagrodę. Diego usłyszy o tobie same dobre rzeczy. Odwiedź mnie jeszcze, kiedy będziemy już mieli cieniostwora na arenie do dyspozycji.
sto pięćdziesiąt bryłek rudy to naprawdę cholernie dużo. A, cztery dwa zero, a, śmieszne rzeczy. <laughs> No, no cóż, co, co mogę więcej rzec. Chodźmy do Diego, wydaje mi się, że już wszystko wypełniłem. E, I mam poparcie wystarczającej ilości osób, by podjąć się testu zaufania.
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z kilkoma ludźmi. Zły jest z ciebie bardzo zadowolony, zaskarbiłeś sobie jego zaufanie. Skati opowiadał o tobie w samych superlatywach. Malte uważa cię za prawdziwego twardziela. W oczach rączki jesteś całkiem wprawnym złodziejem. Dexter będzie na ciebie głosował, chociaż wątpię, żeby w ogóle wiedział, kim jesteś, ale nie wnikam. Udało ci się zjednać wystarczająco wiele osób, przejdźmy zatem do twojego testu.
W ostatnim czasie sekciarze przekonali na swoją stronę kilku kopaczy, żeby czcili ich dziwnego bożka. Mnie nie obchodzi, że zmarnują sobie życie, ale magnatom naprawdę się to nie podoba. Wierzymy, że już wkrótce duża grupa kopaczy zechce opuścić obóz. Dowiedz się, czy to prawda. A jeśli tak, dopytaj, kto dokładnie chce się pożegnać z obozem. Wtedy będziesz mógł się zobaczyć z Gomezem.
Nie tak dawno temu zgłosił się do mnie nowicjusz imieniem Nyras i mówił coś podobnego.
Tym lepiej. W takim razie wiesz już, od kogo zacząć.
A co z tą przysługą, którą jestem ci winien?
Później do tego wrócimy.
Dlaczego Gomez zwyczajnie nie wyrzuci tych sekciarzy z obozu?
To nie jest rozwiązanie. Strażnicy świątyni pilnują starej kopalni przed pełzaczami, a bagienne ziele też wszędzie nie rośnie. Jeśli magnaci wypowiedzą otwartą walkę bractwu, obóz straci więcej niż zyska.
Odkąd znalazłem się w kolonii, nowicjusze reklamują w zewnętrznym pierścieniu bagienne ziele. Jak dotąd nikomu to nie przeszkadzało.
Sam do końca tego nie rozumiem, ale w tym obozie lepiej jest nie kwestionować poleceń magnatów.
Dobra, Gonzales, ja wiem, że mam w sumie dziewięć punktów umiejętności i <laughs> niezbyt wiem, na co to przeznaczyć. Mam wrażenie, że chyba warto by było przyoszczędzić na łucznictwo. No ale no, dziewięcioma punktami nauki nie zawojuję zbyt wiele. Także dwa poziomy będą potrzebne co najmniej jeszcze. Mm, przy okazji wiem, że za obozem znajduje się jeszcze statko ścierwojadów, jak i jaskinia pewnego gamonia, którą trzeba oczyścić z goblinów. Z chęcią bym się tym zajął. Ale przy okazji zobaczył kieszenie Dextera, bo jest z tym pewna misja związana.
Ty złobą!
Zobacz. O! Wiobra! Jest do zrobienia, tylko mamy bardzo mało czasu, mogę mu zarąbać list oraz klucz. Ale się wzdrygłem, muszę przyzbadać. Okej, nie, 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 nie. Dexter, nie chcę z tobą gadać. Okej, <laughs> to z drugiej strony może podejdę, tak? Ty mnie nie widzisz, okej? Co jest? Cholipka. Okej, zarąbałem list, mam go. Zapisałem grę? Jest. List Dextera, zobaczmy po sobie. Dexter, to był nasz ostatni ubity interes. Po tej sprawie z Brabakiem i tym Gornem zaczyna robić się trochę za gorąco. Na naszym starym miejscu jakiś kopacz niedawno wybudował sobie chatę. Zapłatę znajdziesz w nowej kryjówce. Zabezpieczyłem oczywiście miejsce na wypadek, gdyby wiadomość trafiła w niepowołane ręce, ale taki bystry gość jak ty z pewnością sobie poradzi. W obozie między dwoma ściętymi drzewami mordrag. Uuu, znalazłem czyżby tutaj podpowiedź do pewnej skrytki Dextera. Hejka, naklejka. Yy, ja bym z chęcią jeszcze zabrał klucz, który masz przy sobie. O, sikasz! Jak to się miło składa.
Czemu się tak skrada?
Ja? Nie, skąd żeby...
Obą!
Okej, zarąbanie klucza <laughs> jest jednak istotne. Jest naprawdę mega istotne. Dobra, bo inaczej nie otworzę tej skrytki. O, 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 Dexter, Dexter, ty stary draniu, pozwól mi coś tutaj troszeczkę zadziałać, zawojować. Tylko ci kopacze mi się nie podobają, dobra?
Czemu się tak skradasz?
Nie, nie skradam się. Oh yeah, udało się. Zobaczmy sobie teraz dziennik. To jest tajemnica Dextera, jak najbardziej. <laughs> Myślę, że tak naprawdę tym testem zaufania zajmę się dopiero w tym epizodzie, a jeszcze sobie takich parę pierdółkowatych rzeczy ogarniemy. Zabrałem Dexterowi klucz i jakąś zaszyfrowaną wiadomość. W starym obozie musi być gdzieś ukryta skrzynia. Dobra, czyli mam wszystko, co potrzeba. W sumie jeszcze tutaj jest, nie gadałem z tym gościem, który sobie tak zionie ogniem, więc hmm, sprawdźmy to. Nechtan.
Kopacz plujący ogniem? Nie wyglądasz na maga. Jak ty to robisz?
Swego czasu dla nich pracowałem. To mała sztuczka, której mnie nauczyli. A na dodatek nie trzeba być jakoś specjalnie uzdolnionym magicznie. Nigdy nie przypuszczałem, że kiedyś się przyda.
Naprawdę robi wrażenie.
Powiedzmy, przynajmniej paru kopaczom z targowiska to imponuje i trochę rudy od nich do mnie wpada. W każdym razie lepsze to niż łamanie sobie pleców w kopalni.
W pełni się z tobą zgadzam. Współpracowałeś z magami ognia?
Tak, ale nie z tymi w kolonii. Przed trafieniem tutaj byłem szanowanym myśliwym i dostarczałem magom z klasztoru trofea potworów do ich eksperymentów. Tak, to było całkiem przyjemne życie.
Co cię teraz powstrzymuje od polowania?
A z czym ja ci pójdę na łowy? Nie stać mnie na łuk. Fisk ma jakieś ceny z kosmosu. Odkąd płacę za ochronę, mało co zostaje w kieszeni.
Hej, bądźmy dla niego mili.
Proszę, weź to.
Na bogów! Mówisz poważnie? Nawet nie masz pojęcia, jak bardzo mi to pomoże! Pozwól, że w zamian pokażę ci pewną sztuczkę, dzięki której nabierzesz trochę zręczności.
O, dzięki.
Co robiłeś przed trafieniem do kolonii?
To i owo. Byłem knechtem, walczyłem z orkami, pilnowałem kopalń i żyłem osamotniony na wyspach. Polowałem na rzadkie okazy potworów dla różnych ludzi i koniec końców nadziałem się na nieodpowiednie towarzystwo. Dlatego tak naprawdę trafiłem tu za niewinność, ale pewnie każdy tak o sobie mówi.
Dobra, chodźmy zapolować na te ścierwojady. Albo...
Kupujesz coś albo zjeżdżaj.
Bardzoś uprzejmy. Pokaż mi.
Tylko niczego nie dotykaj przed zakupem.
No ale pierdoły. Hmm. To by było przydatne, gdyby tego wcześniej nie znaleźć. Dzięki za pomoc, bohaterze. Wyciągnąłeś sobie broń i schowałeś aż dwukrotnie. <laughs> No cóż, ja przynajmniej troszeczkę doświadczenia podreperowałem.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
E, dobra, jest mięso. Mhm, uleczymy się. I za chwilę chodźmy jeszcze do tych goblinów sobie zajrzeć. Sądzę, że w sumie <laughs> z eliksirem, w sumie z eliksirem, a wypijemy tę esencję siły, no co mi, co mi szkodzi naprawdę. Eee, tak, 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 to trzeba wypić. Mam jeszcze amulet, to trochę dużo obrażeń będzie zadawanych. Jest łuk, to się nie ma naprawdę co martwić. Grims, bo tak się chyba zwałeś, za chwilę odzyskasz jaskinię, a przy okazji wiecie, no od razu wszystko piję, od razu wszystko zakładam, no bo krótka modyfikacja, nie ma za bardzo co oszczędzać eee, i nie ma co się też stresować od razu. O kurcze, o kurcze. Czy jestem w stanie to porobić? Ej, dobra, dwa padły w ten sposób. E, mam wrażenie, że jeżeli strzała zostanie, e, trafi skałę, to jest dźwięk, jakby się, e, wiecie, rozwalała, rozbijała nią. Spójrzmy. Albo posłuchajmy. <laughs> Tak, jak najbardziej, ale dobry bajer. <laughs> Chodź kolego, tutaj ostatni zostałeś. Poważny pan łucznik, niektóre strzały nawet zaczynają lecieć prosto, inne niekoniecznie. Pierwsza wystrzelona poleciała prosto, dobra. Zaryzykujmy, już jesteś tylko jeden, bez problemu sobie ciebie załatwimy. Dziękuję bardzo, panie kolego. O, niczego tu nie macie, naprawdę. Okej, a masz coś przy sobie? Nie, tylko mieczyk, ty też masz mieczyk, zardzewiały miecz. Hmm, dobra. Niech będzie pałka, goblin, pałka, e, zębate ziele. O, kolejny do kolekcji, gdybyśmy też chcieli jakoś sobie znaleźć. No, no, no i pałka, dobra. E, to schodzę do ciebie, kolego. <laughs> Jaskinię masz już wyczyszczoną. E, jak najbardziej. Mam nadzieję, że jakąś fajną nagrodę może dostanę, a może nie. Zobacz. A nie, to jest Gilbert. O mój Boże, przepraszam.
Jaskinia jest pusta.
Zatem niedługo czeka mnie przeprowadzka. Niestety nie mogę ci zaoferować w zamian rudy, ale w ramach podziękowania co nieco ci opowiem. Kilka dni temu późną nocą obserwowałem pewnego szkodnika z nowego obozu, który zakopywał skrzynię w ziemi obok zrujnowanej chaty w pobliżu kąpieliska w starym obozie. Na twoim miejscu spróbowałbym opróżnić zawartość, jeśli jeszcze nikt się do niej nie dobrał.
Będę pamiętał.
Zaraz, zaraz, Gilbert. Czyżbyś ty mi powiedział o lokalizacji też poniekąd? Nie, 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 zaraz, zaraz. Albo jeszcze chwila. E, mam wrażenie, że może chodzić o tę samą skrzynię, o tego samego szkodnika, co teraz, wiecie, to samo zadanie, co z Dexterem. O, tak, i to jest kolejna wskazówka ku temu.
Potrzebna ci jest jeszcze chata w starym obozie?
Nie, w końcu już na dobre opuściłem to miejsce. A czemu pytasz?
Kopacz Gaj szuka właśnie dla siebie nowej chaty.
Przekaż mu, że może ją sobie wziąć. Niech to będzie prezent ode mnie. I tak już się więcej w obozie nie pokażę, więc przynajmniej ktoś na tym skorzysta.
A gdzie się ta chata znajduje?
Stoi koło areny, przy ognisku.
Ciekawa informacja. Dobra, chodźmy to ogarnąć wszystko.
Znalazłem dla ciebie chatę.
Naprawdę? Gdzie?
Stara chata Gilberta jest wolna. To ta w dzielnicy areny przy ognisku.
Wprawdzie nie przepadam za tą dzielnicą, ale jestem ostatnią osobą, która będzie narzekać. Słyszałem, że strażnik Net często pobiera od ludzi pieniądze, dlatego nagroda będzie trochę szczuplejsza. Mam jednak nadzieję, że to wynagrodzi twoje starania. Dziękuję ci.
Hmm, ciekawe, czy w takim razie mogłem przy okazji zaproponować mu zupełnie inną chatę. Na to by to w sumie wskazywało. E, możliwość wybrania dialogu. Jakby to nie była jedyną, jedyna chata, którą można by było mu zaoferować. Byłem sobie przy wodopoju, ale prawdę mówiąc zupełnie niczego tam nie znalazłem. Natomiast tutaj koło tego krzaczka jest jakiś taki dziwny X. <laughs> Jestem ciekaw, czy to jest może kryjówka Dextera oraz jego skarb. No to było dosyć charakterystyczne i widoczne. A, tak, to było to zadanie. <laughs> Pojawiła się skrzynia. Zobaczmy, zobaczmy. dwieście pięćdziesiąt bryłek rudy, no z drugiej zaś strony, co tutaj można było być innego ukrytego? Hmm, mam dziwne wrażenie, że teraz tematem przewodnim chyba właśnie będzie <laughs> moi mili. U, deska, weźmiemy sobie e, po prostu tajemnica Dextera, tak, główny temat przewodni tego odcinka. Test zaufania w pełni rozkwitnie wraz z epizodem następnym, więc bardzo dziękuję wam za uwagę. W opisie znajdziecie fajne linki do mojego Facebooka oraz serwera Discord. E, no i zachęcam do ocenienia oraz skomentowania tego filmu. Także trzymajcie się ciepło, moi mili, i do zobaczenia w innych odcinkach, czy też innych filmach. Na razie, hej!